Witajcie, kochani. Ostatnio nie było mnie tutaj przez jakiś czas, ale tak się w życiu ułożyło. Ostatni tydzień nie był dla mnie łaskawy. Dowiedziałam się bowiem o śmierci mojej ukochanej babci. I chociaż babcia była już osobą starszą, bo miała 92 lata i od prawie 2 lat chorowała na demencję, nie za dużo już wiedziała ze świata, nie za bardzo rozpoznawała cokolwiek. Więc jakby jej śmierć nie była dla mnie dużym zaskoczeniem, natomiast tak czy siak była ciosem. Kilka dni później spadł na mnie kolejny cios w postaci samobójczej śmierci mojej bliskiej znajomej. Chyba nie muszę tłumaczyć, jak bardzo jest to zawsze szokujące, jak bardzo jest przerażające, jak bardzo niezależnie od tego, że nie mamy na pewne rzeczy wpływu, to jednak mamy gdzieś poczucie, że może mogliśmy zrobić coś więcej, nawet jeśli wiemy, że nie mogliśmy. W związku z tym chciałabym dzisiaj podjąć z wami bardzo ważny temat, jakim jest samobójstwo. Chciałabym powiedzieć wam o tym, w jaki sposób możemy rozpoznać taki stan przedsamobójczy u osoby, która może potencjalnie popełnić samobójstwo. Jak rozpoznać i jak próbować zapobiec takiej sytuacji. Myślę, że jest to bardzo istotne, żeby po prostu to wiedzieć. Zacznijmy może od tego, że w wyniku samobójstw codziennie ginie więcej osób niż w wypadkach samochodowych. W 2017 roku było to 15 osób dziennie, w Polsce oczywiście, ta tendencja cały czas wzrasta. Jak możemy rozpoznać taki stan presuicydalny? Otóż w 1953 roku pan Erwin Ringier postanowił wyodrębnić takie główne, właściwie nie etapy, cechy zespołu objawów właśnie presuicydalnych. Otóż tak, po pierwsze, mamy tutaj, znaczy może w ogóle, mamy trzy komponenty. Pierwszy to jest zawężenie świadomości, drugi to jest przekierowanie agresji i trzeci to są fantazje i myśli samobójcze. Jeśli chodzi o zawężenie świadomości, to jest to coś takiego, co nazywamy też widzeniem tunelowym. I powoduje ono to, że widzimy tylko jakby jedno światełko, a dookoła jest ciemność, nie widzimy szans i możliwości na rozwiązanie problemu. Pomimo że realnie one mogą istnieć, natomiast w takim stanie osoba nie widzi tego w żaden sposób. Wydaje jej się, że jedyną formą rozwiązania problemu jest samobójstwo.
I teraz możemy tutaj wyodrębnić takie osobne elementy, jak zawężenie sytuacyjne, czyli pokrótce dana osoba uważa, że sytuacja ją przerasta, że żyje sama we wrogim świecie i nie może w żaden sposób oczekiwać wsparcia ze strony tego świata. Ma wrażenie, że wszyscy mają za duże oczekiwania wobec danej osoby. Więc jest poczucie, że jakby siła złego na jednego. Wszystko człowieka przytłacza, świat jest zły i ja sobie nie mogę już poradzić. Kolejna rzecz to jest zawężenie dynamiczne. Jest ono związane z tym, że człowiek ma poczucie, że jakby świat całym swoim jestestwem wywiera na niego presję, żeby jak najszybciej odebrał sobie życie. Że to jest właśnie jedyna metoda i że ten świat go coraz bardziej dociska. Na początku jeszcze pojawia się coś takiego jak jakby opór w postaci silnej woli, że jednak tego nie zrobię, bo rodzina, bo przyjaciele, bo ktoś, ale z czasem ta wola zaczyna w człowieku słabnąć i przeważa poczucie tej presji, która się pojawia. Tutaj też pojawia się coś takiego jak widzenie totalnego braku pozytywów, braku osiągnięć, braku czegokolwiek, co jeszcze bardziej człowieka motywuje do tego, żeby po prostu odebrać sobie życie. Kolejna rzecz to jest zawężenie stosunków międzyludzkich. Człowiek zaczyna się izolować, zaczyna mieć poczucie, że nikt go nie rozumie. Ma odczucie też, że nie ma nikogo bliskiego, z kim mógłby porozmawiać. Nawet jeżeli realnie te osoby występują fizycznie w świecie, to jednak osoba, która myśli o samobójstwie, ma poczucie, że nie ma na świecie takiej osoby, że nikt się nami nie interesuje, że nie mamy się do kogo zwrócić. Często właśnie odsuwają się niedoszli samobójcy od swoich przyjaciół, od swoich znajomych. Mają poczucie bycia nierozumianymi, boją się mówić o swoich odczuciach ze względu na to, że obawiają się reakcji zwyczajnie. Przez to, że nie mają wsparcia i poczucia, że ktoś może im pomóc, są jakby sami, czyli to samo, o czym wcześniej mówiliśmy, bo wszystkie te elementy się przeplatają. No i ostatnia rzecz to jest zawężenie świata wartości. Czyli tak, po pierwsze te rzeczy, które były dla człowieka ważne i wartościowe, w obliczu sytuacji przestają być ważne i wartościowe. Znikają zainteresowania, znikają pasje, wszystko się wydaje być szare, beznadziejne i tak dalej. Kolejna rzecz to jest spłycenie wartości ogólnych. Człowiek przestaje bronić swoich przekonań, swoich osądów. Jeżeli wcześniej na przykład był osobą bardzo wierzącą, która uważała, że samobójstwo to jest grzech śmiertelny, często jest tak, że również te wartości ulegają spłyceniu, więc przestaje tę osobę cokolwiek trzymać już tu na tym świecie, bo jeśli nie grzech, to już nic jakby mnie nie przytrzyma.
Więc tutaj jakby widać to po tym, że dana osoba właśnie przestaje bronić czegokolwiek, ponieważ wszystko traci wartość. Człowiekowi spada samoocena, dlatego też uważa, że jego wartości nie są ważne, skoro on nie jest ważny. Czuje się kompletnie niepotrzebny, wyrzucony poza nawias wszystkiego. Więc to jest cały ten element zawężenia świadomości, o którym mówiłam. Kolejny element to jest przekierowanie agresji z zewnątrz do środka, ponieważ samobójstwo jest wyrazem jakby najwyższym autoagresji, tak się o tym mówi. Więc człowiek, który najpierw jest agresywny wobec świata, mówi: nie zgadzam się, nie zgadzam się na to, że to jest takie. Nie mogę tego przeżyć, nie mogę tego zaakceptować. Często wyraża tę wrogość w stosunku do ludzi. Zaczyna tą wrogość jakby internalizować, czyli powoli ją bierze do siebie, do siebie i ta złość się w nim kumuluje, ta agresja się w nim kumuluje, aż do momentu, kiedy po prostu materializuje się jakby w postaci targnięcia się na swoje życie. No i ostatni aspekt to są fantazje i myśli samobójcze. I oczywiście, o ile człowiek często myśli o odebraniu sobie życia, o tym, znaczy może nie każdy, ale ogólnie czasem mamy takie momenty, że każdy jest zrezygnowany, mówi: mam w dupie to życie, nie chcę tak żyć, przerasta mnie, mam po prostu dosyć. O tyle w przypadku osób właśnie z syndromem presuicydalnym te myśli występują często, są bardzo konkretne, są natrętne i nie można się ich w żaden sposób pozbyć. Często kończą się planami konkretnymi, w jaki sposób mogę popełnić samobójstwo. Poszukiwaniami w sieci, czyli na przykład googlowaniem, jakie leki wywołują jakie efekty, ewentualnie, nie wiem, jak przygotować sobie pętlę, jak podciąć żyły i tak dalej. Czyli jakby ewidentnie szukamy rozwiązań, jeżeli mamy taki problem. I typu, gdzie możemy pójść, o której godzinie, kiedy nie ma znajomych, jaki jest rozkład jazdy pociągów, tak? Zależnie od tego, co rozważamy, w każdym razie to już bardzo mocno się konkretyzuje. I to też może świadczyć o tym, że mamy duży problem. Jak można pomóc osobie z syndromem presuicydalnym, żeby nie dopuścić do popełnienia samobójstwa? Otóż przede wszystkim należy być uważnym na te wszystkie rzeczy, o których mówiłam. Czyli jeśli widzimy, przede wszystkim tak, może zacznijmy od grupy ryzyka. Jeżeli dana osoba ma stwierdzoną ciężką, nieuleczalną chorobę, co jest dla niej ciosem, wiadomo. Kolejna rzecz, jeżeli ma stany depresyjne, jeżeli cierpi na chorobę psychiczną, jeżeli jest osobą uzależnioną lub znajduje się w bardzo ciężkiej sytuacji życiowej, to jest ewidentnie w grupie ryzyka. Może prędzej targnąć się swoje życie niż osoby teoretycznie bez tych uwarunkowań. Na co należy zwrócić uwagę?
Na pewno na przesadną izolację społeczną, kiedy człowiek zaczyna się odsuwać od innych, pomimo że wcześniej się tak nie działo. Na pewno na utratę zainteresowań. Na pewno na poziom cierpienia, o którym mówi dana osoba. Wyraża ona to, jak bardzo przerasta ją życie, jak bardzo życie ją boli. To jest też istotne. Pamiętajmy jednak, że to nie zawsze musi mówić o samych chęciach popełnienia samobójstwa, czasami mówi po prostu o stanach depresyjnych. Ale niemniej jednak warto się temu już przyglądać. Co jeszcze? To nieprawda, w żadnym wypadku nieprawda, że osoba, która chce popełnić samobójstwo, nie mówi o tym wcześniej. Jest to też absolutnie, absolutnie nieprawdą, że osoba, która chce popełnić samobójstwo, na pewno już nie zmieni zdania. Na ogół ludzie chcą popełnić samobójstwo nie dlatego, że są miłośnikami śmierci i po prostu mają ochotę umrzeć, tylko dlatego, że nie mają siły żyć. Nie widzą znikąd pomocy. Właśnie przez to tunelowe myślenie wydaje mi się, że nie mają innej opcji już. Po prostu to jest wariant ostateczny. Nie mogę uciec, więc ucieknę tak. Jeżeli ktoś danej osobie w odpowiednim momencie poda rękę albo uświadomi jej, że ma inną opcję, to często jest w stanie odstąpić od zamiaru samobójczego. Więc osoby, które chcą popełnić samobójstwo, często to sygnalizują wcześniej. Mówią często słowami typu: ja już nie mogę, nie dam sobie rady, naprawdę, nie jestem w stanie dłużej znieść tego bólu, cierpienia, tego wszystkiego, co się ze mną dzieje, tej sytuacji. Chcę umrzeć, nie chcę już żyć. Byłoby lepiej, gdybym się nie urodził, gdybym nie żył. Moim bliskim będzie lepiej beze mnie. Lepiej, jeśli odejdę, przestaniecie wszyscy się ze mną użerać. Co jeszcze? Nie mam siły, żeby żyć dalej. Nie mam siły, żeby poradzić sobie z tą sytuacją. To już jest za dużo. Nie widzę wyjścia. Jest to jakby jedyne wyjście, ewentualnie w ogóle mówić, nie widzę wyjścia z tej sytuacji, to już jest koniec. Oczywiście każdemu z nas, jak już mówiłam, zdarza się rzucać takie hasło: Boże, żyć mi się nie chce, tak? Ewentualnie nie, w ogóle to życie nie ma sensu. Ale jest to trochę inny wydźwięk. Natomiast w tym wypadku, jeżeli te słowa się powtarzają, jeżeli są mówione w taki sposób, który można wyczuć, że jest bardzo serio, należy się temu uważnie przyglądać, bo to jest wołanie o pomoc. To jest mówienie o tym, że rozważam możliwość odejścia, dlatego że nie widzę innej opcji. Pomóż mi. Jest bardzo ważne. Co jeszcze? Jeżeli dochodzi do nagłej poprawy. Człowiek czuł się fatalnie przez cały czas, ale teraz nastąpiła nagła poprawa. Może to być związane z tym, że człowiek podjął decyzję o samobójstwie i w związku z tym poczuł ulgę. No bo skoro znalazł rozwiązanie swojego problemu, to kamień jakby spadł mu z serca, bo czuje, że już nie musi się borykać z życiem. Więc nagła poprawa powinna niepokoić, a nie odwrotnie. A, mój chory nagle czuje się lepiej. Trzeba się przyglądać. Jeżeli ktoś zaczyna żegnać się, spotykać ze znajomymi trochę właśnie zapomnianymi i używać takich słów typu No mam nadzieję, że wszystko ci się ułoży, prawda? Trzymaj się, powodzenia, różne tam takie ewidentnie pożegnalne. Co jeszcze? Jeżeli rozdaje ulubione rzeczy, jeżeli zamyka sprawy formalne, pisze testament, różne tego typu rzeczy, to należy bardzo, bardzo uważnie się temu przyglądać. Najważniejsze, żeby wysłuchać osoby, która ma myśli samobójcze. Jeżeli do Was przyjdzie i mówi o swoich problemach, wysłuchać. Po prostu. Z cierpliwością, nie oceniając, z empatią, aktywnie słuchać, bo czasem ktoś potrzebuje się tylko wygadać. I jeżeli się wygada, to to już daje mu w jakiś sposób ulgę, upust tym emocjom i tak naprawdę to jest chyba najistotniejsze. Najistotniejsze w tym wszystkim jest obecność. Bo kiedy tak naprawdę jesteśmy obecni dla kogoś, okazujemy mu wsparcie. Poza tym, jeżeli jesteśmy przy nim obecni, to on wtedy nie targnie się na swoje życie, ponieważ cały czas jesteśmy przy nim. Więc jeśli widzimy, że bliska osoba ma w tym momencie taki problem albo nam zgłasza wręcz tendencje samobójcze, mówi: słuchaj, zastanawiam się, że może lepiej, gdyby mnie nie było, to lepiej zapewnić tej osobie obecność czyjąś, nie zostawiać jej samemu w żaden sposób. Czyli jeżeli możecie, to nie wiem, zabierzcie bliską osobę ze sobą do pracy, na wycieczkę, gdziekolwiek, żeby nie była sama, po prostu żeby nie było triggeru, żeby nie było okazji do popełnienia samobójstwa. Jeżeli nie możecie z jakiegoś powodu zapewnić sami lub rodzina, przyjaciele bycia wspólnie z taką osobą, no to wtedy dobrze jest rozważyć szpital. Pamiętajmy, że szpital, jakkolwiek mamy obowiązek wezwać karetkę, jeżeli ktoś popełnia samobójstwo, jeżeli to zagrożenie życia i zdrowia jest realne. Jeżeli ktoś tylko chce z nami porozmawiać na temat tego, jak się czuje, osobiście odradzałabym od razu mówienie typu musisz iść do szpitala, karetka i tak dalej, bo to często spowoduje, że taka osoba się przed wami zamknie i ona już więcej nie opowie o tym, jak się czuje. A co za tym idzie? Może to się skończyć fatalnie. Lepiej, jeżeli może wam zaufać i porozmawiać z wami o tym. Nie ma coś jakby przestraszać, typu o mój Boże i histeryzować. Trzeba kogoś wysłuchać po prostu. Jeżeli sytuacja jest poważna, to warto zaproponować, słuchaj, może potrzebujesz lekarza. Kontakt z lekarzem, zmiana leków często bardzo pomaga. Jeżeli sytuacja jest naprawdę podbramkowa, no to wtedy dzwonimy po karetkę. Natomiast, no mówię, wydaje mi się, że warto tutaj przede wszystkim z kimś porozmawiać, ocenić ryzyko, ewentualnie pójść do lekarza, żeby on ocenił ryzyko tak naprawdę popełnienia samobójstwa, bo mówię, często ludzie potrzebują się zwyczajnie wygadać.
Co jest jeszcze ważne i chyba najistotniejsze, ludzie często, kiedy widzą osobę w takiej ciężkiej depresji, mówią, że wolą jej nie przeszkadzać, wolą się odsunąć, wolą dać jej przestrzeń. To jest zła opcja, bo osoba, która chce popełnić samobójstwo, czuje się nieważna, czuje się niewidoczna, czuje, że nie ma wyboru. Więc takie tak naprawdę narzucanie się jej z pytaniami, z dbałością, z pilnowaniem jest jak najbardziej wskazane. W tym momencie jakby nie ma górnej granicy, dlatego że ważne jest pokazanie komuś, że nie jest sam, że nam zależy, że jakby coś przywiązuje go nadal w życiu. Pamiętajcie o tym, że nikt na świecie nie może wziąć na siebie odpowiedzialności za drugą osobę. Jeżeli mimo wszystkich waszych możliwych starań, łącznie z zaprowadzeniem do lekarza i nie wiem, zabraniem do szpitala nawet, mimo wszystko zdarza się, że ktoś odejdzie w taki sposób, to niestety nie mamy na to wpływu. Nie możemy powiedzieć, że możemy dokonać cudu, bo nie możemy. Natomiast warto zrobić wszystko, co można dla takiej osoby, zarówno dla niej samej, jak i dla nas samych, żebyśmy nie mieli poczucia, że daliśmy ciała, bo to jest najgorsze, co człowiek może przeżywać, że zawiódł kogoś tak mocno, że ta osoba odeszła. Nie róbcie sobie tego, nie róbcie tego tej drugiej osobie. Dawajcie jakby 100% z siebie uważności, słuchajcie uważnie waszych bliskich, jeżeli są w kryzysie psychicznym, czy na pewno nie brzmi to na właśnie stan presuicydalny. Dopytujcie, czy mają myśli samobójcze, jak się czują, jak widzą daną sytuację. To jest naprawdę najważniejsze. Być i słuchać. Trzymajcie się, kochani, i nie życzę wam takich sytuacji. Naprawdę. Trzymajcie się, pa.